Pan Karol Guzikiewicz.
Proszę Państwa, ta procedura jest nową procedurą i na pewno nie chcemy tu okupować mikrofonów, chociażbyśmy mogli to robić, bo czas jest nieograniczony. Ale przede wszystkim matematyka, matematyka jest jasna i głosowanie będzie jasne. Dostaniecie to absolutorium, bo, bo wygraliście wybory, ale nie reprezentujecie wszystkich wyborców. Prawie czterdzieści procent wyborców, czterdzieści procent wyborców nie głosowało na was, ale wy ich tutaj reprezentujecie. Myśleliśmy, że po tragicznej śmierci Pawła Adamowicza, zwłaszcza po, po słowach pani Magdaleny Adamowicz, będziemy mniej się kłócić, a więcej znajdować wspólnych tematów, wspólnych rozwiązań dla dobra. Ja przepraszam pani, pani Rada, jak przeszkadzam, to mogę przestać. Że będziemy znaleźć wspólne tematy, żeby było mniej agresji, a więcej merytoryki, a uwagi, które dzisiaj przedstawiamy, będą, czy przedstawimy, będą dla poprawy pracy zarządu, będą również wskazówkami, w którym kierunku iść. To, co ostatnio się zdarzyło w szpitalu, nie powinno się nigdy zdarzyć. I to nie jest wina oczywiście zarządu bezpośrednio. Wina systemu, zwłaszcza pierwsze zdarzenie w szpitalu psychiatrycznym. Ale co to pokazuje? To nie jest wina rządu. Tak próbowało się dzisiaj mówić na Komisji Zdrowia, że wszystkie inne warunki do warunki. Ja zadam pytanie. Ile w województwie pomorskim, w całym województwie jest łóżek dla dzieci ciężko chorych właśnie z tego tytułu? Według jednej z telewizji komercyjnych, niepublicznych, tych łóżek jest tylko pięćdziesiąt. W samym Trójmieście mamy ponad półtora miliona ludzi. I to, to że rodzice podpisu, podpisywali zgodę na położenie dziecka psychicznie chorymi czy ciężko chorymi ludźmi, w momencie, kiedy córka czy córka popełniała samobójstwo, ci rodzice nie mieli wyjścia. Liczyli na pomoc. A te dzieci kładziono, kładziono na materacach, bo łóżek tam nie było. I to jest zadanie. Trzeba oczywiście znaleźć pieniądze, przesunąć pieniądze, żeby łóżka dla naszych dzieci się znalazły. I dziękuję pani tutaj marszałek, że wczoraj podjęła decyzję, słuszną decyzję, iż w tych, tego typu szpitalach Dzieci nie mogą być razem z dorosłymi. Ta decyzja wczoraj była trochę może za późno, co najmniej o jeden miesiąc, bo może by nie doszło do drugiej tragedii. Ale ta decyzja. Wiemy, wiemy, słyszymy w telewizji, że proszę bardzo, doktor Karpiński, przecież proces leczenia się zmienił. Kiedyś inaczej leczono takie schorzenia. Dzisiaj inaczej. I to też musimy się przestawić. Tu jest wyzwanie, że łóżka w ochronie zdrowia, że nie wszystko, że nie wszystko krytykujmy rząd, tylko starajmy się wykorzystywać tą dobrą koniunkturę, jaką mamy w naszym województwie i starajmy się przeciwdziałać. Ta sprawa jest sprawą dla nas bolesną, dla wszystkich. Natomiast oczywiście raport. Raport jest w pewnym sensie ogólnikowy. Tutaj na komisji powiedziano, gdyby on by był, on powinien być szczegółowy, to by miał kilkaset stron. A zwłaszcza ogólnikowa jest pierwsza część raportu. Na tą pierwszą część raportu przez poświęcono tylko cztery pięć stron, a na reklamowanie zarządu ponad czterdzieści. I można powiedzieć, ja cieszę się, że tu jest mój mentor, siedzi tutaj mentor Bogdan Borusewicz, bo kiedyś był moim, jak miałem osiemnaście lat, byłem moim nauczycielem, bo tak mogę go nazwać. I powiem, że będę głosował przeciw, panie przewodniczący. Nie dlatego, że jestem w PiSie, tylko dlatego, że pan może tego nie czuje z różnych innych powodów, nie chcę do tego wracać, ale dlatego, że moje pierwsze, pierwsze, może gdybym nie ja składał ten wniosek, może by, gdyby to złożyła nowa radna Kinga Borusewicz, to ten wniosek by przeszedł. I to jest właśnie tragiczne, że przez pół roku prosiłem pana, aby znalazł pan pieniądze dla uhonorowania ludzi ciężko chorych, ciężko doświadczonych losem, ludzi, ludzi naszych kombatantów, którzy walczyli o wolną Polskę. Prosiłem, żeby to zrobić na, w tą rocznicę czwartego czerwca, a dotyczyło to do, dosłownie siedemset ludzi w całym Trójmieście, żeby uhonorować jakimś bonusem, który mogliśmy uhonorować, bo niektóre miasta to zrobiły, niektóre województwa to zrobiły. Pan, mimo że znalazł pan pieniądze dla Owsiaka, kilka dni temu pan oświadczył, że będzie pan do Kostrzzyna wysyłał, do Kostrzynia wysyłał również, również pociągi. To nie może pan znaleźć pieniędzy, kilku złotych, dosłownie grosze, dla pewnej, pewnej grupy ludzi, którzy siedzieli w więzieniach i walczyli faktycznie, oddali często zdrowie. Nie wszyscy potrzebują pomocy. Siedzący tu Grzegorz Grzelak powiedział, że on jako kombatant nie potrzebuje takiej pomocy. I dziękuję ci, Grzesiu. Ale niektórzy proszą, pan Osipow i inni proszą pana o to, żeby pan, mimo że pan nie był po tej stronie barykady, której ja byłem z Borusewiczem, żeby pan się pochylił nad tą sprawą. Ale to nie tylko ta sprawa. Nie może być tak, że dziura, dziura w jezdni czy barierka w Straszynie Postawienie barierki w Straszynie, żeby nie ginęły dzieci na skrzyżowaniu w Straszynie, to jest od razu działalność polityczna. To trzeba zablokować, bo to postawił PiS. No ludzie, no nie, nie wszystko, nie wszystko upolityczniajmy. Jesteśmy, mamy, możemy się dzielić i mówimy o standardach. Mówiliście, że jak dojdziecie do władzy w Sejmie, to zmienicie standardy, że opozycja będzie miała więcej. No i jakie pokazujecie swoim wyborcom standardy? Wy wszystko blokujecie, co zgłasza PiS. Nawet te najdrobniejsze sprawy w województwie. Ale w tych spraw jest wiele. I jeszcze raz, nie, nie chcę tutaj krytykować, bo nie wszystkie rzeczy są w zarząd. Ale przykład. Ostatnio z wielkim hukiem mówiliście o nauczycielach. Ja jestem, ja jestem, moja żona jest nauczycielką, miałam takie same dyskusje w domu dwadzieścia cztery godziny. Ale co powiecie, jak się przeczyta, że województwo pomorskie ma, naj, ma niższe od średniej w kraju zdawalność egzaminów maturalnych? Co to oznacza? A to, to oznacza, że jakość nauczania i przygotowanie do egzaminów jest słabe. To to oznacza, że powinniśmy kierować środki unijne i nie tylko unijne na kształcenie nauczycieli. Możliwe, że to robimy. Możliwe, że nie mamy tu danych statystycznych, możliwe, że nie dotyczy to Gdańska, możliwe, że nie dotyczy to Gdyni czy Sopotu, możliwe, że dotyczy to pozostałej części województwa. I to jest kierunek, że musimy tam skierować, żeby tych nauczycieli, nauczycieli dokształcić, żeby była dobra jakość, żeby nie byliśmy tym wstydem, że nasze dzieci zdawają, zdawają gorzej, gorzej, gorzej zdawają te egzaminy. Ale to przykład opieki nad dzieckiem. Kolejny dzień wstydu. Mimo że pan powiedział, miejsc w przedszkolach i żłobkach przybywa, bo dzisiaj rodzice są z powrotem, chcą zostawiać te dzieci, to mamy bardzo zły współczynnik właśnie w żłobkach. Mimo że przybywa, odstajemy i to jest kolejne zadanie. Zwiększyć dofinansowanie na żłobki. Mamy najniższy w kraju poziom edukacji przedszkolnej. I to jest kolejny kierunek, gdzie należy ukierunkować pieniądze. Jadę po kolei, tych stron jest bardzo mało, więc was nie zagadam.
To, co próbuję, za jedną rzecz mogę panu pochwalić, dzisiaj, że dzisiaj się będziemy konstytuować. Jedną rzecz, co prawda myślę, że z panem Odyją się dogadam, porozumiemy, no, że zgodził się na pan powołanie Komisji Gospodarki Morskiej. Czym, czym jest problem? I tu mamy w danych statystycznych. Spada udział mieszkańców województwa w kształceniu ustawicznym, w szczególności obserwuje się systematyczny spadek aktywności szkoleniowej i samokształceniowej osób w wieku powyżej czterdziestu pięciu lat. A jakie to są osoby? To są osoby pracujące. Mówię o tym od początku, że do strategii województwa, że pracodawcy was proszą, że oni nie chcą, że nie chcą, pracodawcy nie są od tego, żeby prowadzić szkoły zawodowe, bo to był socjalizm, że przy, przy zakładach pracy były szkoły, szkoły i zakład utrzymywał szkołę. Na tym to inne, inne ośrodki władzy mają to robić. Ale pracodawcy oczekują, zwłaszcza w perspektywach unijnych, że ich pracownicy będą miały, mieli możliwość większej edukacji. Nie ci pracownicy tylko, którzy są bezrobotnymi i mają czterdzieści pięć czy pięćdziesiąt lat, ale w większym stopniu pracownicy już pracujący, którzy, których trzeba cały czas doszkalać do, lepsz, do nowych technologii, do nowych, do nowych zadań i tych szkoleń, a wiem o tym, bo zajmowałem się tym i pan dobrze wie, panie marszałku, w województwie pomorskim co do tych pracujących, co do szkoleń dla obecnie zatrudnionych, środki unijne są bardzo skromne. Środki są niekierowane. Sam pan mi kiedyś przyznał rację, że te środki trzeba na nowo przekierować. Oczywiście, że trzeba ochronić pracodawców, żeby nie było pomocy publicznej, jak to robić w sposób, ale jest konieczność, bo jeżeli chcemy być konkurencyjni, musimy wprowadzać nowe technologie. A żeby wprowadzać nowe technologie, to trzeba ludzi zwalniać, a dziś trzeba ludzi uczyć. A dzisiaj się bywa tak, że pracodawca mówi pracownikowi, no niestety, nie mam pieniędzy na to, żeby cię przeszkolić, musisz się zwolnić i zarejestrować w pośredniaku, wtedy znajdziesz, wtedy znajdziesz tam dofinansowanie i na nowo cię ja przyjmę. Czyli pierw się musisz zwolnić, więc jakieś dziwne procedury. Następnym elementem wstydu to jest to, co w województwie pomorskim, to co powinien nas każdy, jeżeli ktoś miał osobę starszą w rodzinie, to niech spróbuje, nie mając, nie mając trzy tysiące złotych miesięcznie, umieścić swoją matkę, swoją teściową, na przykład w hospicjum czy w domu opieki. Jak ma pieniądze, znajdzie, bo komercyjnie się wszystko znajdzie. I to jest temat wstydu też. W przeliczeniu na sto tysięcy lu-, sto tysięcy ludzi w województwie, co prawda wzrosło, ale też je odstajemy bardzo, jeżeli chodzi o hospicja, zakłady opieki leczniczej, zakłady pielęgnacji, odstajemy od reszty kraju. I mimo że chcemy się chwalić, że jesteśmy tą gwiazdą w samorządności, no nie jesteśmy we wszystkim gwiazdą. I dlatego te cztery kartki, ja już kończę, nie będę wszystkiego czytał, bo to... Ale mam nadzieję, że te cztery kartki pierwsze raportu będą drogowskazem do kierunków działania zarządu. I apeluję, żebyśmy się nie kłócili i znajdowali wspólne porozumienia i, nie, i mniej polityki w tych sprawach lokalnych. Dziękuję.
Dziękuję. Tak, teraz pani Anna Gwiazda. Pan